Mateusz Kaniowski, razem Adrian Polak, witam serdecznie.
Cześć, witam, hej.
Chyba jeden z głównych faworytów do wygrania turnieju i to chyba nawet takie top 2.
Okej, cieszę się, bardzo miło, że ludzie doceniają moje umiejętności.
To mówię przede wszystkim o bukmacherach, no bo ty i Wiewiór chyba jesteście stawieni na takim piedestale.
Wiesz, buki nie grają i ja nieraz na tym się przejechałem, znaczy ja, ludzie, którzy obstawiali, że przegram, bo byłem underdogiem, no a jednak wygrywałem walki. Uważam, że buki nie grają w żaden sposób, to są tylko domysły ludzi, które czasem zawodzą, ale w tym przypadku jak najbardziej mają rację i wygram ten turniej, wiem o tym. Ciekawi mnie tylko to drugie miejsce, kto będzie na tym drugim miejscu, kto, z kim się spotkam w finale, naprawdę.
No jak sądzisz?
Właśnie, kurde, nie wiem, coś, nie wiem, czuję, że chyba Wiewiór, co? Tak mi się wydaje, że chyba Wiewiór. No.
Okej, natomiast myślisz, że dojdzie do pojedynku Ferrari Wiewiór? Bo po dzisiaj wiele osób sobie ostrzy na to zęby.
Myślę, że może nawet szybciej. <laughs> Przed turniejem nawet.
Za kim byś był?
Powiem ci tak, z Maxem ostatnio mam lepszy kontakt, lubię go i wspieram go. Ale no, nie chcę tutaj, wiesz, za bardzo cukrzyć i tak dalej, bo możliwe, że się spotkamy w finale i nie, a ja nie chcę go w żaden sposób oszczędzać. Jednak w tej spinie wydaje mi się, że Amadi trochę too much, nie? Tak, ale kurwa, mają jakiś swój konflikt. Ja się nie chcę wpierdalać. Nie chcę się wpierdalać, niech sobie wyjaśnią swoje konflikty.
Twierdzisz, że Amadeusz przesadza, tak? Dobrze zrozumiałem?
Nie, że troszeczkę too much było, że za dużo się podziało. Ja nie wiem, nie mi to oceniać, stary, wiesz. Nie chcę się wpierdalać w ogóle w ten konflikt, zadałeś mi pytanie, to ci krótko zwięźle opowiadam. Uważam, że w ogóle too much się podziało.
Zapobiegawczy Adi.
Tak, nie chcę, naprawdę, bo nie chcę się mieszać w coś, kurwa, co mnie nie dotyczy, bo potem ja obrywam. Stary, ja dzisiaj, kurwa, spruł się do mnie o to, że się zaśmiałem. Więc wolę się w ogóle w to nie mieszać, kurwa, i tyle. Wiesz, ja mam wyjebane, mam cel do zrobienia, nie chcę się skontuzjować, nie chcę mi się tutaj z nimi szarpać. Gdy wiesz, to jest waleczka taka normalna, gdzie bije się z jednym gościem i na szali nie są aż takie duże pieniądze i taka skala wygranej, to spoko, możemy się tam trochę poszarpać przed tym. Ale tutaj, no, chcę być w 100% sprawny.
1,5 miliona złotych do wygrania to bardzo duża suma, choć nie wszyscy tak twierdzą z waszych zawodników turniejowych.
Okej, no spoko, skoro oni tak uważają, no to co tutaj robią w ogóle, po co startują w tym turnieju? Niech dają szansę komuś, komu te pieniądze są bardzo, bardziej potrzebne.
Dobrze, czy Wiewiór przetarł ci szlaki w walce z Józefem Bratanem?
Wiewiór przetarł mi szlaki w walce z Józefem Bratanem.
Czy pokazał ci drogę, że przy tej różnicy zasięgu i wzrostu można go pokonać?
Nie, nie wpłynęło to w żaden sposób, wydaje mi się. Nie oglądałem tej walki na żywo, tylko ją obejrzałem raz. Nie oglądałem jeszcze raz tej walki. Ja sobie bardzo dobrze radzę z wyższymi ode mnie zawodnikami, czuję wyższych. I w ogóle, szczerze nie zwracałem na to uwagę, bo ja totalnie mam inny styl walki niż Wiewiór i kompletnie inaczej do tej walki podejdę. Ale jak to już zobaczycie...
No to jesteś kontruderzaczem, ty zawsze czekasz, żeby ktoś podszedł i chcesz go skarcić. Józef jest otwarty, ale Józef też bije mocno, co może być przeszkodą.
Okej, to bardzo dobrze, że bije mocno, super. Zobaczymy, jak sobie poradzi z moją mocą.
Okej. A czy trochę cię obawia to wszystko, co może ci pokazać reprezentant miejskiej dżungli, bo on jest taki nietuzinkowy, jest inny.
Nieprzewidywalny, masz rację, czy mnie to obawia? Nie. Ja jestem totalnie przygotowany, wiem, czego się spodziewać. Słuchaj, no nie chcę ci nic mówić, ale <laughs> wszystkiego nauczył go Anzor. Anzor przygotowuje mnie.
No właśnie, jak to teraz jest podzielone? Jesteś z Anzorem, czy on jest z Anzorem?
Ja jestem z Anzorem, on w ogóle... Józef przychodzi tylko na siłownię do nas.
Gdzie on trenuje?
Nie wiem, chyba nigdzie. On w ogóle trenuje?
Nie trenuje WC? Bo ja nie pytałem go o to, myślałem, że to normalne.
Czasem parę razy przyszedł.
Anzor wychodzi z tobą do narożnika na tę walkę.
Tak.
Czyli wiesz wszystko od Anzora o Józefie.
Znaczy, w sensie wszystko od Anzora, że Anzor przygotował, przecież to jest logiczne, przygotował mnie pod Józefa, no bo wie, czego się spodziewać po Józefie, tak? I pod niego się przygotowaliśmy.
To tak naprawdę no, to jest duży taki plus dla ciebie. No jakby nie patrzeć, to jest wręcz, powiedziałbym, że taki wallhack w CS-ie.
Dlatego ja się czuję bardzo pewny, no wiem, czego się spodziewać. Zresztą, stary, naprawdę wyczuwam go, bardzo go czuwam. Robiliśmy już parę razy, nie pamiętam, czy stójkę, jakieś zadaniówki, ale wiem, że robiliśmy parter, czuję go ogólnie. Wiem, jak on się...
Tak, ale on mówił, rozmawiałem z nim o tym, też powiedział o tym parterze, powiedział, że on wtedy był początkujący, już trenować wiele lat.
Tak, to prawda, ale robiliśmy też stójeczkę, a on dużo nie trenuje, no nie oszukujmy się, u niego to tak dużo się chyba nie zmieniło.
No dobra, wygrywasz i walczysz z Dawidem, czy walczysz z Filipkiem?
No kurde, no zobaczymy, który wygra.
No to ja wiem, ale to jest takie pytanie, wiesz, żebyś powiedział, jak sądzisz.
Ha, mam obstawić, okej. No to tak, nie wiem, no dużo osób obstawia właśnie Malczyńskiego, z tego co słyszałem, przeciwko Filipkowi. Filipka strasznie nie doceniają. Nie wiem, może zaskoczy. Powiem ci tak, jak wypadnie Malczyński, no to już tam byłem, trzeba tylko powtórzyć. Czuję się bardzo pewnie, ogólnie psychicznie bardzo pewnie się będę czuć przeciwko niemu walcząc, no bo go znokautowałem i wiem, jak do niego podejść. A jeżeli wylosuję Filipka, to będzie coś nowego. Poniekąd fajnie, bo z nim nie walczyłem, ale mamy taki sam zasięg rąk, mniej więcej podobnie wzrostowo, on jest trochę niższy ode mnie. Mierzyliśmy się ostatnio, bo mówił, że mam 1,70 m, zmierzyliśmy się i okazało się, że jednak mam tyle, ile pokazują w MMA, 1,74 m, 1,75 m, tak. No bo on ma chyba 1,72 m, ja się okazało, że jestem od niego 3-4 cm wyższy. Mierzył, sprawdzał, bo też to nie dowierzał. Więc mamy bardzo podobne warunki i no, będzie poniekąd, wiesz, łatwiej mi do niego dojść. Kurde, no, nie chcę żadnego z nich obstawiać, nie chcę nikogo...
No i tak, jestem tylko ciekawy, jak sobie wyobrażasz i wizualizujesz drabinkę, to w pierwszej walce wygrywasz z Józefem.
Właśnie widzisz, no to chcę ci powiedzieć, zdradzić mój taki mały sekret, który poniekąd to nie jest moim sekretem, bo już o tym ludziom mówię.
Let's go.
Ja sobie wizualizowałem każdego po kolei, że z każdym będę walczył, że każdy będzie na pierwszą walkę, każdy będzie na drugą, każdy na trzecią. Każdego już sobie wizualizowałem, żeby mieć tego świadomość, że już tam byłem, żeby nie być zaskoczonym. No i wiesz, jak wypadł Józef, to mówię, kurwa, no spodziewałem się tego. Jakby wypadł Filipek, spodziewałem się tego. Jakby wypadł Malczyński, to samo.
Nie uważasz, że Józef może być najtrudniejszym ze wszystkich zawodników akurat pod twój styl?
Nie, nie uważam tego. Tak, nie uważam. Wiesz, naprawdę jestem pod niego idealnie przygotowany. Jestem stricte pod niego mocno przygotowany. Nie wiem, czemu czuliśmy, że wypadnie Józef. Jakoś tak czuliśmy. I jestem naprawdę bardzo dobrze pod niego przygotowany. Z Diego i Anzorem przygotowaliśmy dobry game plan.
No mogło też być tak, że będziesz walczył z trzema wyższymi, czyli najpierw właśnie Józef, potem przykładowo Dawid i na samym końcu Tańcula.
Ja już z Tańculą wygrałem, z Dawidem wygrałem. No a Mordko, słuchaj, trenuję z trzykrotnym mistrzem świata, robię z nim sparingi. Jak mi może zagrozić Józef? No nie może mi zagrozić. Jest silny, jest nieprzewidywalny, niech wygra lepszy. Ale tym lepszym jestem pewny, że będę ja.
Rozumiem. <laughs> O, <laughs> mocno nie wiem, czy się przebiło do mikrofonu.
Co powiedział?
A, myślałem, że też się z tego zaśmiałeś.
Że co?
Nie, akurat zrobiliśmy przerwę sekundową i tam słuchać, jak Filipek wyzywa Adriana Ciosa, ale tak mocno.
A, o Jezu. <laughs> Nie mój cyrk, nie moje małpy na szczęście.
Kurde, co zrobisz za 1,5 miliona, jeżeli wygrasz?
Kupię mieszkanie w Sopocie.
Czemu akurat w Sopocie? Tam się najpierw wynajmuje?
Kocham Trójmiasto, kocham Sopot, naprawdę piękna sprawa, woda, kurwa, fajne kluby. W ogóle mam tam sporo też znajomych. Zawsze mi się marzyło mieszkanie w Sopocie. Oglądałeś Ślepnąc od świateł?
Nie.
Pierwsze co... A, nie wiesz, nie oglądałeś, to dla fanatyków tego serialu. Pierwsze co, jak Daro wyszedł z więzienia, do Sopotu, wieź mnie do Sopotu. No, to jest naprawdę, wiesz, jak mam wybór, gdzie jechać odpocząć, pierwsze co to Sopot, kocham.
Dobrze. Adrianie, dziękuję, trzymaj się.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich serdecznie i dzięki za wsparcie. Pozdro.